Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na taki odcinek świąteczny, można powiedzieć, bo mam tutaj wykreślanki świąteczne. E, już sobie jedną wykreśliłam, ale z Wami wykreślę tutaj e, inną. I mam do tego e, zdrapeczkę za pięć złotych, krzyżówkę. E, mogłam ją sobie zakupić dzięki Justynie Clift. Pamiętacie, ona mi wysłała piękną karteczkę i właśnie tę całą książkę wykreślanek. E, no i była tam zdrapeczka e, plaster miodu, gdzie była wygrana pięć złotych, więc kupiłam sobie właśnie krzyżówkę i e, będziemy sobie teraz drapać. Tutaj trzeba sobie, tutaj drapać, a tutaj wykreślać. Tutaj trzeba znaleźć właśnie i stworzyć hasło. E, powiem Wam, że tutaj miałam hasło e, budki, budki legowe. Tak mi wyszło. Chociaż tej ostatniej literki E tutaj nie znalazłam. Ale to nic. <laughs> Powiem Wam, że no, nie jest to lekko tak wykreślać, ale mam troszkę chwilkę, więc skorzystam z niej i sobie razem tutaj wykreślimy. Nie jest to duża jakaś, ale też powiem Wam, że no nie jest tak łatwo. Naprawdę nie jest łatwo, tak się tylko wydaje. Oczywiście lepiej widać z telefonu, ale nic. Dobra, szukamy teraz jakieś słowa. Najlepiej to jest znaleźć najpierw słowo jakieś takie, żeby tam były jakieś literki ły, si. I tutaj mamy niewinność. O, ale nic, szukamy. Na razie nie widzę nic. No ale nic. Jak coś widzicie, Boże, naprawdę nic nie widzę. Może powinnam najpierw się rozejrzeć. Ale widzę mebel, zobaczcie. Mebel. Pierwszy. <laughs> Madonna. Może gdzieś będzie Madonna. No. No i co? I nic Natalia nie widzi. No wiecie, po świętach to tak jest. Ale nic, może zaraz coś znajdziemy. Mów. Mów. Nie, nie ma czegoś takiego. Mów. No naprawdę, nie jest, nie jest lekko. Ale zobaczcie, pierwsze słowo rozgrzewka jest tutaj. <laughs> A ja sobie widzicie, rozgrzewka. O, zobaczcie, rozmównica. Rozmównica. Te duże słowa są, lepiej się znachodzą niż ten. Spadkowiec, szmata. <laughs> Szmatka. No nic, szukamy dalej, może coś znajdziemy. No, widzicie, jak to jest?
Reprezentacja, patrzcie, reprezentacja jest. No widzicie, takie duże słowo. Kontrahent, kontrahent, jest takie słowo, kontrahent? Jest. Kontrahentka. Kontrahentka jest. Kółko. Kółko jest. No już idzie. Kunsz. Kółko, ok. Kuchenka. Może gdzieś będzie. Dajcie znać, jak sobie święta Wam mijają. <laughs> Kun, nie. Patrzę tutaj, może coś znajdę. Miarka, zobaczcie, miarka. A jest takie słowo miarka tutaj. Madonna. Kurczę, nie ma. <laughs> Ale nieźle. Ale ja znalazłam, nie? No dobra, niech będzie. Może przymiarka. O, jest, przymiarka. No widzicie? Otwornice. Jest? Jest otwornice. No widzicie, niewinność. Siu i ciu. Gdzie jest takie razem siu i ciu? Nie widzę. Ale tutaj może być, widzicie? Niewinność. Jest. Niewinność. <clears throat> Pierwszak. Mhm. Jest. Pierwszak. Pierwszak, tak. Pobocze. Po. Okej. Mhm. No, pobocze jest, pobocze, zobaczcie, pobocze. Jeszcze Madonna, dwa N. Madonna, do góry nogami. Jest, mamy tutaj. Teraz tak, burak. Burak. Burak, zobaczcie. Burak jest. Domino. Domino jest tutaj. Entuzjastka. N. N. No. Entuzjastka. Tutaj jest takie trudne, bo słowa czasami od tyłu do przodu się czyta, a nie z przodu od tyłu i, i naprawdę to nie jest takie, e, no, entuzjazm, entuzjazm, entuzjastka. I teraz to entuzja, no już nie pasuje. Dobra, będziemy szukać dalej.
Podob. Podobanie. Upodobanie. Jest takie słowo? Jest. Upodobanie. Teraz co? K, K. Mm. Nie jest, nie jest łatwo. Rodowód. Rodowód. Jest takie słowo? Jest. Rodowód. Tu. Reprezentowanie. Reprezentowanie. Chyba najdłuższe słowo jest. <laughs> Riksza. Riksza. Rodowód. Nie wiem, rodowód. Hmm. Czy ja już znalazłam rodowód? Bo nie pamiętam. Tu mam szmatka, spadkobierca, spadkobierca. Spadkobierca to by mogło być duże takie słowo. Jest. Spadkobierca. Mamy. Szmatka. Szmatka to ciężko. <laughs> Ale jest szmatka. Zobaczcie, szmatka jest też. Teraz y, rodowód. Ale mm, mm, na razie nie widzę. Kunsz. Jest kunszt. Kunszt. O, kunszt jest. Teraz ym, heban jest. Entuzjazm. N. N, N, N. Entuzja, entuzjazm. En, entuzy. Nie, ja nie pasuje. E, W, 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 W. Szukamy dalej. N, nie. Mm, dwa. No i co? Widzicie coś? Zostało mi tak. Entuzjazm, hufiec, kazanie i rodowód. Kazanie. Może kazanie gdzieś znajdziemy? <clears throat> Kazanie. O, jest. Entuzjazm. Jest. Super. Gdzie ten entuzjazm? Tutaj. Teraz tak.
N, N, F i jec. Tutaj jest nufiec. Teraz kazanie. Kazanie mamy tu. I zostało nam jedno słowo rodowód. <laughs> Ro. Tutaj mamy rodowód. Tutaj będzie U. Tutaj będzie ty. Tu. Tutaj będzie N. Ro. Tutaj będzie Z. I. J. A. J. Tylko dziwne to jest takie rozwiązanie moje. <laughs> No, coś mi tutaj nie wychodzi. Ro. No i co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No ale co to jest yy, za słowo? Bo rozumiem, że tak ty, U, N, Z, I, J, A, J. Tunzijaj? Tunzi? <laughs> Tunzijaj. Dajcie znać, czy coś takiego możliwe. No, pierwszy raz mi coś takiego wyszło, że tak nie, wych- nie wychodzi mi i nie mogę znaleźć jednego słowa. Rodowód. Ale nawet jakbym znalazła to słowo, to i tak tych, y, y, te słowa jakby tutaj, no te literki nie znikają, więc no tak mi to wyszło. Także mam nadzieję, że <laughs> nie, nie zanudziłam Was, a teraz sobie zabieramy się za... Y, ja sobie pewnie jeszcze posiedzę i popatrzę, ale później. A teraz sobie zabieramy się za zdrapeczkę, będziemy sobie drapać, zobaczymy, czy będzie jakaś wygrana. Literka R, mamy gawron. Będę się starać szybko. Harem. Tutaj mamy ry, tutaj mamy ry. To jest ry. Zobaczymy, może coś będzie. Fajnie by było. To byłoby na kolejną krzyżówkę i, i wykreślankę na przykład. Tylko musiałabym bardziej się przygotować z tą wykreślanką. <laughs> mm, B, B, B. Zobaczcie, nie ma B. A z tej strony tutaj mamy B.
No nie ma. Literka I. Mam nadzieję, że Was oblały dzisiaj. Ja oblałam wszystkich. Mnie też troszeczkę. Adaś bardzo się tym cieszył. No bo wiadomo, dla niego to zabawa. Tylko wytłumaczyłam mu, że to tylko dzisiaj można tak się oblewać w domku. Troszkę. Takim jajeczkiem. Dostał takie jajeczko od babci. No i była radocha. Kiwi. Więcej nie ma tutaj wy. Chyba, no nie widzę. Lew. Ok. Literka J. Lej. Ok, nie ma. Tutaj J. Chyba też nie ma. No. Literka U. Uczulenie. U. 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 Ok, nie widzę więcej. Literka O. Gawron. Tutaj O mamy. Okap. Lolek. Najwięcej nie widzę. Teraz tu O. Don. Urolog. Szok. Osa. Ok. Literka P. Puli. Gips. Tutaj mamy P. Literka A. Gawron. Szybciutko. I muszę, muszę przerwać, bo słyszę, że Adaś przyjechał. I później sobie po prostu, może jeszcze jedną literkę N, może będzie. Yy, później sobie dogram. Ok. N, N. Najwięcej nie mam. Także robię przerwę i potem do Was wrócę. Więc dokończę z Wami, kochani, szybciutko, bo lecę na obiad. Literka E. O, nie widzę. E. Taki kaszel mnie złapał przed chwilą nieprzyjemny. H. Że nie mogłam się opędzić. No niestety. Jeszcze dokucza ten kaszel. H nie ma. V. Też nie ma. S. Cis. Tutaj S. Gips. Więcej nie ma. Ciekawa jestem, czy będzie to G, czy nie, ale coś. Mamy pierwsze słowo osa.
Ok. X. X nie widziałam. Tutaj chyba też. Literka my. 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 Więcej nie ma. Tutaj w ogóle nie mamy. Literka Z. Nie ma. Z, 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 Z. I więcej nie widzę. Ostatnia literka T. Tak. T, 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 T. Ok, otwieramy R, S. Niestety R, G. Niestety jest pusto, ale naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Było mi naprawdę miło. Proszę dać znać, czy jest coś takiego, ale będę tutaj jeszcze szukać to ostatnie słowo. Rodowód, chyba że już znalazłam, ale po prostu zgubiłam, że znalazłam, bo nie zaznaczyłam. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że święta Wam mijają fajnie, pozytywnie. I wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was, kochani, buziaczki, papa.